Słuchajcie, jeżeli camembert Wam się kojarzy tylko z serem jedzonym na zimno, do którego się dodaje na przykład winogrona, to koniecznie musicie spróbować tego przepisu. Jest on banalnie prosty, bo na patelni podsmażyłam ser. Możecie to zrobić w piekarniku, nie dodając tłuszczu, ale powiem Wam, że jest to coś pięknego. Oczywiście standardowe winogrona, które dajemy do tego sera, też możecie sobie tutaj położyć, ale zobaczcie, jak on się pięknie rozpływa. Jest taki kremowy, widzicie to? Nie wiem, bardzo Wam polecam. Do tego jeszcze jakieś warzywka czy kromka żytniego chleba i macie śniadanie zrobione. Ja sobie go jeszcze posypię może jakimś pieprzem czy czosnkiem i mam posiłek do kawy gotowy. Bardzo, bardzo Wam polecam. Jeżeli przepis Ci się podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, a także zasubskrybuj mój kanał. Polecam Ci również zapoznać się z pozostałymi filmami, które są dostępne na kanale. A tymczasem życzę smacznego i dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmiku.